Cześć! Dzisiaj film o wyprawce. Postanowiłam nagrać taką w sumie aktualizację tego filmu, który już jest na kanale od jakiegoś czasu i w sumie ten film cieszy się największą popularnością, a myślę, że to za sprawą tego, że po prostu jest to temat, który młodych rodziców najbardziej interesuje, bo chcemy kupić jak najlepsze rzeczy, jak najbardziej trafione i też zastanawiamy się pewnie, ile tego wszystkiego wybrać, żeby starczyło, no bo wiadomo, że dla dwójki dzieci no, <laughs> musi być ta ilość zwiększona. Nie chcę tutaj powtarzać wszystkiego, o czym mówiłam w tamtym filmie. Na wstępie powiem, że raczej wszystko, co kupiłam, było trafione. Co do ilości, to później zaraz opowiem, jak to było. Nie było dużo rzeczy, które faktycznie były totalnym takim niewypałem i, i na pewno Wam odradzam. Więc myślę, że będzie to taka e, szybko skompresowane to, co było super, to, co nam się nie spodobało i co może bym też trochę zmieniła <laughs> w tej wyprawce, co bym dodała i tak dalej. No dobra, nie przedłużając, zapraszam na film. Zacznę może od takich rzeczy, które uważam za takie niesprawdzone rzeczy. Zacznę tutaj od butelek Tommee Tippee. Nasze dzieci nie miały kolek raczej. Nie wiem, że za jaką to sprawą, za sprawą tego, że mieli taką naturę, czy że po prostu mieli butelki, które im odpowiadały, nie wiem. Nie polecam butelek Tommee Tippee ze względu na to, że przynajmniej dla mnie, po pierwsze miały one zbyt wiele elementów, które e, trzeba było czyścić, e, które później przy skręcaniu całej tej butelki e, były no, problematyczne, to się rozkręcało i tak dalej. E, więc no tutaj ta butelka się u nas nie sprawdziła pod tym względem. Nie wiem, jak to jest z jej taką funkcją antykolkową, bo używaliśmy ich bardzo krótko, ale oczywiście nie odradzam w stu procentach, możecie spróbować, jak to się u Was spróbuje, jak to się u Was e, sprawdzi. <laughs> E, no u nas na pewno, na pewno nie wypał. Druga rzecz, która mi się nie sprawdziła, to są śpiworki z Allegro. E, oczywiście nie pamiętam już, jaka to była aukcja, ale y, te, które pokazywałam w filmie, miały y, takie szerokie tutaj mm, ramionczka, były tu wycięte i y, dziecko, które było malutkie, które już z rożka przeszło do spania w śpiworku, y, po prostu mi się topiło w tym, <laughs> w tym śpiworku. Mimo że to był najmniejszy rozmiar, to oni się jakby zagrzebywali w to, więc Jeśli teraz kupowałabym śpiworek dla maleństwa, to wybrałabym taki, który tutaj jakby przy ramionkach jest bardziej zabudowany, który bardziej przylega i ma te ramionczka jakby trochę węższe, żeby po prostu dziecku też było wygodniej, żebym nie bała się, że w tym śpiworku, które no ma by, w tym śpiworku, który ma być mm, tak naprawdę bezpieczniejszy, że dziecko mi się po prostu w niego schowa. Więc tutaj sprawdź, sprawdźcie dobrze, żeby te śpiwory były, jeśli się oczywiście na to, na to decydujecie, a szczerze do tego zachęcam, bo jest to na pewno bezpieczniejsza opcja. Zaraz po, po rożku, tak, bo wiadomo, że na początku y, dziecko śpi w rożku. I właśnie przechodząc od śpiworków do rożków, to też te rożki, które ja kupiłam, nie sprawdziły mi się, dlatego że z doświadczenia wyniknęło, że rożek powinien być związywany jakąś tasiemką albo powinien mieć faktycznie super rzep, żeby po prostu łatwo można było dziecko opatulić w ten rożek. Te, które ja kupiłam, miały mały rzep, który co chwilę się rozklejał i musiałam później radzić sobie takim spo-, jakimiś sposobami, po prostu, że wzięłam inną wstążeczkę, zawiązywałam ten rożek, ale to mi ciągle gdzieś odpadało, ginęło, więc najlepiej, gdy ten śpiworek już ma tą wstążkę taką swoją, jakąś dobrze zrobioną, więc tutaj w rzeczy takie do spania dla dzieci na pewno warto trochę więcej kasy zainwestować. Nie oszczędzać na tym. Ja się tutaj przyznam, że no, kupiłam z Allegro, mm, wydawało mi się na początku spoko, ładnie to wyglądało, nawet jakość była w porządku, ale no, doświadczenie pokazało, że przy użytkowaniu te rzeczy mm, konstrukcyjnie były kiepskie. Okej, ale żeby nie było tak czar, tak yy, źle, <laughs> no to teraz powiem o tym, co było super. Super były butelki z Aventu, o których tam chwilę wcześniej troszeczkę wspomniałam. E, Łatwa budowa butelki, tylko zakręcacie, smoczek łatwy do wyjęcia, nie było żadnego problemu. Dzieci też nie miały kolek, więc myślę, że to po prostu dobra konstrukcja tej butelki i już wiele osób, które znam też już drugie dzieci wychowują w tych butelkach, więc jeżeli się zastanawiacie, to Avent Natural, mm, tak, takie fioletowe, co nawet macie w zestawach, tak jak ja pokazywałam na filmie. Super, nie bójcie się i warto, warto to kupić, bo wydaje mi się, że powinno się sprawdzić. Ale jeżeli już jesteśmy w tym temacie butelkowym, to super rzeczą, na którą no po prostu musicie mieć, to są pojemniczki na mleko. Musicie, o ile no, karmicie dziecko mm, mieszanką. Wsypujecie sobie odmierzoną ilość mieszanki, później na przykład jak gdzieś jedziecie, dziecko już je kaszkę, możecie sobie też odmierzyć ilość kaszki, E, bardzo po, e, pomocna rzecz, taka na wyjazdy, super, nie trzeba brać całej puszki, mm, super się to sprawdza. I jeszcze, co super nam się też sprawdziło, to sterylizator do butelek. E, mieliśmy na bodajże hmm, sześć albo osiem butelek, no i u nas to chodziło bardzo często. E, jest to dużo wygodniejsza opcja, jeśli e, chcecie wysterylizować e, butelki i jest ich po prostu dużo, bo może gdy na przykład jest ktoś, kto ma jedno dziecko, no to jak dziecko je kilka razy dziennie mleko, no to nie jest to problem, żeby tam te, nie wiem, trzy czy cztery butelki wsadzić do garnuszka, ale jeżeli ich się robi osiem e, na przykład, no to już e, to jest bardzo przydatna rzecz. E, polecam właśnie przy bliźniakach, no my byliśmy zachwyceni. Co dalej? Jeszcze nam się tak sprawdziło, to były na pewno bujaczki, ale to już troszeczkę w późniejszym etapie. Myślę, że chłopaki już mieli na pewno miesiąc, jak ja ich zaczęłam wprowadzać do, w, wkładać do bujaczków, nie wcześniej. Wcześniej po prostu oni byli za mali, w tych bujaczkach to wyglądali komicznie i wyś-, wydaje mi się, że było im też po prostu niewygodnie, tacy byli zwinięci, więc trochę to później mm, zastosowaliśmy. E, oni jakimiś super miłośnikami już później tych bujaczków nie byli, <laughs> e, ale, ale na początku to dawało radę właśnie, żeby, no bo wiecie, jak takie dzieciątko jest bardzo malutkie, to nie wiecie, co z nim robić, no cały czas trzymać na rękach, no nie da rady tak przy dwójce dzieci, cały czas trzymać we wózku, no też nie warto, no bo dziecko chce widzieć, co się dzieje. Na kanapie położyć, no trochę ryzykowne, a w bujaczku właśnie, w takim leżaczku, no to macie wolne ręce, tak, możecie coś poga-, po-, pomówić do dziecka, możecie mu coś pokazać, więc na pewno must have, y, każdego rodzica. Jednego karmicie, a drugi sobie czeka w bujaczku, jeśli oczywiście nie płacze i nie chce być też karmiony. Na pewno super sprawa, wybierzcie sobie taki, jak Wam się wydaje, że będzie najlepszy. Mm, są bardzo różne, em, ale myślę, że, y, takie rzeczy, które musi mieć na pewno, no to fajnie, gdyby ta wysokość położenia tego oparcia byłaby regulowana, że kiedy dziecko jest bardzo malutkie, on sobie praktycznie leży w tym leżaczku, żeby pozycja nie była zbyt siedząca. E, fajnie, kiedy ma jakieś wibracje albo bujanie, to też dziecko uspokaja. Melodyjki, e, no i zdejmowane pokrowiec, to poszycie tego leżaczka, żeby można było, e, to spokojnie wyprać i fajnie, kiedy jest jakiś pałąk z zabawkami nad tym, e, żeby dziecko mogło się, e, m, tym zainteresować, później, e, może spróbować wyciągnąć rączki, kolejny etap. Także, e, bujaczek super rzecz. A już pozostając w temacie właśnie tutaj, e, trochę tak nawiązałam karmienia bliźniaków, to, e, rzecz, którą uważam po prostu bez tej rzeczy bym <laughs> zginęła, I w ciąży, i później jak już dzieci się urodziły, to jest rogal. Taki rogal, z którym się na początku śpi między nogami w ciąży, a później z tym rogalem e, karmiłam chłopaków. E, tutaj wstawię Wam może kawałek filmu właśnie, jak ja ich karmię. No rewelacja, naprawdę rewelacja. E, ja kładłam ich sobie po boku, oni jedli spokojnie, później jeden sobie spokojnie leżał, drugiego odbijałam na ramieniu. No ekstra. Później jak już oni byli więksi, to było bardziej problematyczne i trochę niebezpieczne, więc już przestałam to robić i karmiłam ich sobie na łóżku, kładłam ich sobie na poduszkach, jak byli więksi, ale na początku rogal super. Z takich rzeczy higienicznych, no to fajnie nam się sprawdziły pampersy z Dady. Wiadomo, że przy dwójce dzieci tych pampersów idzie ogromna ilość, więc cena ma tu znaczenie. A są to pampersy, które wiele Wam polecam. My akurat używamy tych fioletowych, fioletowej Dady. Ta mi się wydaje trochę lepsza niż ta zielona, ale to już też kwestia indywidualna. Więc jeżeli Wasze dziecko nie będzie na nie uczulone, to już nawet te zeróweczki, yy, tak mi się wydaje, że zerówki albo jedynki są takie maleńkie. Ja nawet te pampersy możecie zobaczyć na filmie z torbą do szpitala. Wzięłam do szpitala i były w porządku, super, wszystko było, dzieci nie są uczulone. Yy, wiadomo, na początku troszkę się przesikiwali, ale ja zmieniałam yy, czasami, yy, żeby zobaczyć, czy to po prostu ta firma, czy o co chodzi, na pampersy Pampersa i było to samo, no po prostu dzieciątko takie malutkie, jeszcze chłopiec, no to takie awarie są nieuniknione w, jego, w ich przypadku, myślę. Więc tutaj pampersy to nie, myślę, że to nie jest tylko ta kwestia. Ale to tak. A jeszcze będąc w pampersowym temacie, to jeśli chodzi o maść do pupy, to super cały czas, tak samo jak pampersy zresztą, sprawdza nam się Linomag. Kupujemy w takich dużych e, tubkach, chyba stugramowych, nie, nie takich malutkich, bo no wiadomo, lepiej się opłaca. I e, nawet sudokrem nie działa tak dobrze. Po sudokremie chłopaki mają uczulenie, a po Linomagu nic im się nie dzieje, nawet na jakieś tam, w sumie na odparzenia. Oni praktycznie w ogóle nie mają odparzeń. Teraz widzę, że trochę tam się jednemu zrobi, ale też Linomag cały czas stosuję. Nawet na chwilę kupiłam teraz mm, Alantan maść. No, też jest w porządku, podobne działanie ma, ale sudokrem to nie. No, możecie sobie spróbować, ale e, nie kupujcie jakiegoś dużego opakowania. Kupcie na początek jakieś super malutkie, a tak w ogóle to mm, bardzo możliwe, że dostaniecie jakąś próbkę sudokremu w paczce ze szpitala, więc y, ja bym na początek nie kupowała sudokremu, no bo takiemu maleństwu i tak raczej nie posmarujecie, myślę, pupy sudokremem, bo nie będzie miał raczej od razu odparzeń. Sprawdźcie sobie jakiś Linomag czy coś, a tak jak mówię, a jak dostaniecie tę próbkę sudokremu, to wtedy sobie wypróbujecie, jak będzie potrzeba, bo no to jest dosyć drogie. Ja mam teraz całe opakowanie tego i to leży bez.
A już jak jestem w temacie przewijania, no to yy, jeżeli nie macie jakiegoś fajnego kosza na śmieci i takich brakuje Wam jeszcze do wyprawki akcesorii właśnie do yy, przechowywania rzeczy, no to tak jak mówiłam w filmie poprzednim o tym koszu z Ikei, to dużo mam go poleca i tych takich pojemniczkach, żeby sobie gdzieś zawiesić, no to też super sprawa. Sprawdza się rewelacyjnie kosz do tej pory, yy, nie wypuszcza jakichś tam nieprzyjemnych zapachów, bardzo jest zamykany, lekki, łatwo się myje, więc to polecam, niedrogi. I też z takich e, pielęgnacyjnych jeszcze rzeczy, y, to bardzo fajnie sprawdza nam się aspirator katarek do nosa, do odkurzacza. No, odkurzacz tutaj też już wzbudza panikę. Na początku nie było tak, teraz faktycznie tak jest, ale akcja z, z odciąganiem kataru odkurzaczem trwa bardzo krótko yy, i faktycznie działa. Słychać i widać, że tego kataru zostało odciągnięte dużo, więc aspirator do nosa do odkurzacza katarek, bardzo fajna sprawa. I jeszcze yy, z takich rzeczy może no już nie pielęgnacyjnych, ale takich praktycznych, to jeżeli e, będziecie wozić dzieci e, z tyłu w fotelikach i tam mama nie będzie siedziała z nimi, to super e, sprawdzają się lusterka, które zakłada się na zagłówki w aucie. Wtedy fajnie widzicie dzieci, co się tam dzieje i to jest bardzo pomocne. E, no i też e, dba o Wasze bezpieczeństwo, bo e, nie musicie jakoś tam zaglądać, wychylać się do dzieci. E, dobra, i teraz jeszcze taki, e, z takich rzeczy, które bym trochę zmieniła w tej wyprawce. No to tak, na pewno kupiłabym dużo więcej pieluch tetrowych, ponieważ moje dzieci były mm, egzemplarzami, które ulewały na potęgę. Wiem, że wiele dzieci tak ma mm, i to po prostu minęło po pewnym czasie, ale do powiedzmy tak ósmego miesiąca życia, siódmego, no to pieluchy tetrowe były u nas po prostu non-stop w użyciu. To, co ja pokazywałam w tym filmie o wyprawce, no to jeszcze minimum z dziesięć to na pewno musiałam tych pieluch dokupić. Z takich tekstylnych rzeczy to polecam, żebyście już na początku kupiły większe ręczniki, czyli to jest rozmiar sto na sto centymetrów. Bo te mniejsze, nie wiem jaki one mają rozmiar, no ale mniejsze od sto na sto, no to one były tylko na chwilkę, a później no to teraz ja tych ręczników jeszcze czasami użyję, ale no nie da rady, żeby dziecko nawet już później tak dobrze nim wytrzeć, opatulić, jest to niewygodne, więc jak się zastanawiacie, czy mniejszy, czy większy, kupcie od razu większe, bo to będzie dłużej Wam y, służyło.
I jeszcze z takich tekstylnych rzeczy to yy, na początek, jeżeli chcecie swoje dziecko przykrywać kocykiem, to zwróćcie uwagę, żeby ten kocyk był oddychający. Ja wiem, że fajnie wyglądają te minki i tak dalej, ja też takie kocyki mam, ale ostatnio właśnie yy, dowiedziałam się, że takie kocyki mogą być dla dziecka takiego małego bardzo niebezpieczne, ponieważ nie przepuszczają powietrza. A jeśli takie dziecko zakryłoby się tym kocykiem, no to może się udusić, więc no tutaj y, warto mieć chociaż y, dwa takie kocyki, które są jakoś tam dziergane, może zrobi Wam mama, babcia, albo po prostu ktoś podaruje taki kocyk w prezencie na urodziny dziecka, bo y, one są no pewnie trochę droższe. I po prostu, żeby one były do przykrywania dziecka, jak ono śpi. Jeszcze z takich rzeczy, o których chyba w ogóle nie mówiłam w filmie, to jak już kompletujecie sobie to wszystko, układacie w szafach, no to nie zapomnijcie o tym, żeby dokupić sobie jakiś organizer, na przykład jeżeli to jest szuflada do szuflady, żeby sobie wszystko poukładać. Tam jest różno, pełno różnych takich małych rzeczy, a to jakieś próbeczki, a to szczoteczka, a to jakieś kropelki, witaminki i tak dalej, więc taki organizer się bardzo przydaje. No dobra, myślę, że to na tyle, że wszystko mniej więcej opowiedziałam, podsumowałam tamtą, tamten film o wyprawce, tak jak mówiłam, wszystko się raczej sprawdziło i myślę, że warto sobie dobrze przemyśleć, co kupić, żeby nie kupować za dużo, żeby nie kupować za drogich rzeczy też, bo przekonałam się, że nie zawsze za, jakość, za ceną idzie jakość. Do wszystkiego trzeba podchodzić rozsądnie, sprawdzić sobie różne firmy i to jest taka puenta do tej wyprawki, żeby po prostu robić to z głową, a na pewno uda się zrobić to w dobrej cenie, w dobrej jakości, a zawsze można rzeczy dokupić, więc nie ma też się co stresować. Warto sobie moim zdaniem zacząć, tak jak mówiłam w filmie, trochę wcześniej, tak jak ja, żeby ewentualnie jak na przykład zamówicie sobie coś z Allegro i się okaże klapą, to żeby mieć jeszcze czas to zwrócić i na spokojnie wszystko to przygotowywać, a to wspaniały moment i sprawia na pewno dużo radości. Więc życzę Wam udanych zakupów. Mamom, które są jeszcze przed porodem, życzę szczęśliwego rozwiązania. I ogólnie życzę Wam dzisiaj miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie. Jeśli ten Wam się podobał, to oczywiście proszę o to, żebyście kliknęły rączkę w górę. Wtedy ja będę wiedziała, że ten film był w porządku. I a jeśli chcecie być na bieżąco, wiedzieć, kiedy pojawi się nowy film, to zapraszam do kliknięcia przycisku subskrybuj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.